Karolina i Piotrek znali się prawie od maleńkości. Od pół roku są parą. Nadszedł Sylwester. Karolina spędziła go jak zawsze z koleżankami, a Piotrek jak zawsze z kolegami. Nagle zadzwonili koledzy Piotrka i powiedzieli, że zginął w wypadku. Oczywiście Piotrek nie wiedział o tym, że do niego, że dzwonią do jego dziewczyny. Dziewczyna się kompletnie załamała. Zaczęła wydzwaniać do niego, a on nie odbierał. Bo koledzy zabrali mu telefon. Postanowiła tam pojechać, nikogo nie zastała w domu, bo oczywiście chłopacy wzięli Piotrka i poszli do innego kolegi. Dziewczyna zrozumiała, że ją, okłam- że ją nie okłamali. Uwierzyła w to, co oni, te słowa wszystkie, co oni nagadali. Poszła do toalety, wzięła żyletkę i powiedziała ostatnie słowa. Kochałam cię. Mam nadzieję, że nadal będziesz mnie kochał. I się pocięła. Chłopak, jak o tym się dowiedział, następnego dnia wypowiedział te same słowa i rzucił się.